Pokój, dobro. Witajcie w kolejny dzień. Dziś siedemnastego marca. Zapraszam do modlitwy i rozważania słów dzisiejszej Ewangelii. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Duchu Święty, który nas oświecasz, który jesteś prawdą, życiem, proszę Cię, aby to słowo, które jest prawdą, które jest właśnie życiem, było dla nas oświeceniem, drogowskazem, co mamy dzisiaj czynić. Proszę Cię, abyś dodawał nam mądrości i odwagi, abyśmy już dzisiaj zaczęli wypełniać to słowo, który żyjesz i królujesz teraz po wszystkie wieki wieków. Amen. Z Ewangelii według świętego Jana. Dlatego Żydzi prześladowali Jezusa, że czynił takie rzeczy w szabat. Lecz Jezus im odpowiedział: Ojciec mój działa aż do tej chwili i ja działam. Dlatego więc Żydzi tym bardziej usiłowali go zabić, bo nie tylko nie zachowywał szabatu, ale nadto Boga nazywał swoim Ojcem, czyniąc się równym Bogu. W odpowiedzi na to Jezus im mówił: Zaprawdę, zaprawdę powiadam wam, Syn nie może niczego czynić sam z siebie, jeśli nie widzi Ojca czyniącego. Albowiem to samo, co On czyni, podobnie i Syn czyni. Ojciec bowiem miłuje Syna i ukazuje Mu to wszystko, co sam czyni, i jeszcze większe dzieła ukaże Mu, abyście się dziwili. Albowiem jak Ojciec wskrzesza umarłych i ożywia, tak również i Syn ożywia tych, których chce. Ojciec bowiem nie sądzi nikogo, lecz cały sąd przekazał Synowi, aby wszyscy oddawali cześć Synowi tak, jak oddają cześć Ojcu. Kto nie oddaje czci Synowi, nie oddaje czci Ojcu, który go posłał. Zaprawdę, zaprawdę powiadam wam, kto słucha słowa mego i wierzy w tego, który mnie posłał, ma życie wieczne i nie idzie pod sąd, lecz ze śmierci przeszedł do życia. Zaprawdę, zaprawdę powiadam wam, że nadchodzi godzina, nawet już jest, kiedy to umarli usłyszą głos Syna Bożego i ci, którzy usłyszą, żyć będą. Jak Ojciec ma życie w sobie samym, tak również dał to Synowi, mieć życie w sobie. Dał mu władzę wykonywania sądu, ponieważ jest Synem Człowieczym. Nie dziwcie się temu. Nadchodzi bowiem godzina, kiedy wszyscy, co są w grobach, usłyszą głos Jego i ci, którzy pełnili dobre czyny, pójdą na zmartwychwstanie do życia. Ci, którzy pełnili złe czyny, na zmartwychwstanie do potępienia. Ja sam z siebie nic czynić nie mogę. Sądzę tak, jak słyszę, a sąd mój jest sprawiedliwy. Szukam bowiem nie własnej woli, lecz woli tego, który mnie posłał. Oto słowo Pańskie. Chwała Tobie, Chryste. Ten fragment to kontynuacja historii wczorajszej, tego obrazu Ewangelii, kiedy Jezus uzdrawia w szabat człowieka, który Chciał wejść do sadzawki, ale nie było osoby, która by go wprowadziła i wiele lat czekał na to, żeby zostać uzdrowionym. I Żydzi, poznając tą historię, próbują oskarżyć Jezusa, próbują wręcz go pojmać i zabić. Szukają, jakby to zrobić. A Jezus wchodzi w nimi w dialog. I w tym dialogu ukazana jest jedność pomiędzy Ojcem i Synem. Jedność Boga Ojca i Syna Człowieczego. Te dwie osoby boskie są na równi, ale w tym fragmencie Jezus aż dwukrotnie zwraca uwagę na to, że sam z siebie czynić nie może, że On patrzy na czyniącego, działającego Ojca i dopiero potem sam działa, że On szuka woli tego, który go posłał i dzięki i przez tą wolę właśnie działa, tą wolę wypełnia. To piękne i urzekające, w, jak dla mnie w, w, tej, w tym dzisiejszym fragmencie, że właśnie pomimo tego, że, że Jezus jest na równi z Bogiem Ojcem, to dzisiaj wykazuje tą pokorę, to posłuszeństwo, tą zależność właśnie od Ojca. I ten piękny obraz Ojca, który działa. Nie który mówi, który poucza, ale Ojca, który działa. Konkret. I ten Syn, który słowami też, ale przede wszystkim czynami i wypełnianiem woli tego, co postanowił Ojciec, wypełnianiem czynem tego wszystkiego chce go naśladować. Zachęcam Ciebie dzisiaj do tego, abyś modlił się i szukał woli Boga Ojca w tym dzisiejszym dniu, w tych wszystkich wydarzeniach, sprawach, w tych wszystkich rozmowach. Szukaj woli Ojca i wypełniaj ją. Bo, jak jest dzisiaj napisane, mieć życie w sobie. Ojciec dał życie Synowi. I Ojciec ma życie w sobie, i Jezus ma życie w sobie. Dlatego i Ty miej życie w sobie. Dobrego dnia z Panem Bogiem.
Zapraszamy do subskrypcji naszego kanału. Śledź nas na bieżąco.